Przeżyłem całą noc w jamie z ponad 20 głodnymi lwami. Moim przeznaczeniem miała być okrutna śmierć za wierność jedynemu prawdziwemu Bogu, ale w momencie, gdy lwy zaczęły pokazywać swoje pazury i ostre zęby, by zakończyć moje życie, anioł Pana przyszedł i uratował mnie tej nocy. Cześć, jestem Daniel i zostałem skazany na pożarcie przez lwy z powodu zazdrości, jaką żywili do mnie władcy Imperium Perskiego. Oto, jak to się stało. Każdego dnia 3 razy modliłem się w kierunku Jerozolimy, mając otwarte okna. W tym czasie byłem prawą ręką króla Dariusza, ale moi wrogowie chcieli się mnie pozbyć, aby móc okradać imperium i robić, co im się podoba. Przekonali króla, aby podpisał dekret, zgodnie z którym tylko on miał być czczony, ale moja wierność Bogu pozostała niezłomna, mimo groźby śmierci. Zapraszam cię, abyś został ze mną do końca, aby poznać całą moją historię i odkryć cenne lekcje, które mogą pomóc ci w duchowym wzroście. Nazywam się Daniel, a moja historia zaczyna się w burzliwych czasach upadku Jerozolimy. Kiedy byłem młodzieńcem z żydowskiej szlachty, wojska króla Nabuchodonozora pojmały mnie i zabrały do niewoli w Babilonie, ziemi wielkości i pogaństwa, która rzucała wyzwanie wszystkiemu, co wiedziałem i w co wierzyłem. W tamtym czasie Babilon był perłą starożytnego świata, centrum wiedzy i potęgi, słynącym z imponujących murów i wiszących ogrodów. Jednak dla więźnia takiego jak ja, Babilon był próbą wiary i tożsamości. Wraz z moimi przyjaciółmi, Hananiaszem, Miszaelem i Azariaszem, zostałem wybrany do trzyletniego programu, który miał na celu włączenie nas do elity administracyjnej Babilonu. Nauczono nas języka akadyjskiego i zanurzono w kulturze i nauce chaldejskiej, przygotowując do służby królowi, który zniszczył nasze życie. Choć Babilon był imponujący, presja, by się zasymilować, była ogromna. Oferowano nam pałacowe jedzenie, bogate w mięso i wino, które, choć kuszące, było sprzeczne z żydowskimi przepisami dietetycznymi. Zdecydowaliśmy się odrzucić te przysmaki i wybrać warzywa oraz wodę. Ten akt wiary nie był drobnostką. Była to wyraźna decyzja, by nie porzucać naszych przekonań, nawet pod groźbą nieposłuszeństwa wobec króla. Ku zaskoczeniu wszystkich, na końcu okresu prób nie tylko przetrwaliśmy, ale byliśmy zdrowsi i mądrzejsi niż nasi rówieśnicy, którzy przyjęli królewską dietę. Ten mały cud był pierwszym z wielu, które ukazały Bożą opatrzność w obcym i często wrogim środowisku. Ten pierwszy moment w Babilonie nauczył mnie kluczowej lekcji o znaczeniu utrzymania osobistej i duchowej integralności, nawet gdy otoczenie próbuje cię zmienić. Zachowanie naszej tożsamości i wiary przygotowało nas do stawienia czoła jeszcze większym wyzwaniom, które miały nadejść. Teraz zapraszam cię do refleksji nad swoim życiem.
Kiedy stajesz w obliczu presji, by dostosować się do standardów, które są sprzeczne z twoimi przekonaniami, jak reagujesz? Czy znajdujesz siłę w swoich zasadach, czy też czujesz pokusę, by iść na kompromis, aby uniknąć konfliktów?
Historia naszej odporności w Babilonie pokazuje, że nawet w niesprzyjających okolicznościach można być wiernym swoim przekonaniom i znaleźć laskę przychylność w oczach Boga.
Mój czas w Babilonie, choć pełen wyzwań dla utrzymania naszej żydowskiej tożsamości, stał się także świadectwem mocy Boga poprzez interpretację snów. Jeden z najbardziej decydujących momentów mojego życia miał miejsce, gdy król Nabuchodonozor, dręczony tajemniczymi snami, zażądał nie tylko interpretacji swoich wizji, ale także, aby ktoś opowiedział mu jego sen, mimo że on go nie ujawniał. To żądanie doprowadziło do wydania rozkazu egzekucji wszystkich mędrców Babilonu, w tym moich przyjaciół i mnie, ponieważ nikt nie mógł spełnić tej prośby. Wobec tego wyroku śmierci, wraz z moimi towarzyszami, Hananiaszem, Miszaelem i Azariaszem, modliliśmy się o Boże miłosierdzie. Tej nocy w wizji objawiła mi się tajemnica. Nie tylko poznałem sen króla, ale także jego znaczenie. Sen dotyczył imponującego posągu wykonanego z różnych metali, z których każdy reprezentował królestwa świata, które powstawały i upadały. Kluczowym elementem była skała, niewyciosana ludzkimi rękami, która uderzyła w posąg, zniszczyła go i wyrosła na górę, która pokryła całą ziemię, symbolizując wieczne królestwo Boga. Następnego dnia, stojąc przed królem Nabuchodonozorem, opowiedziałem mu sen i jego interpretację. Moja zdolność do tego potwierdziła obecność i moc Boga, nie tylko dla mnie, ale także dla wszystkich obecnych. Król, zdumiony precyzją historii i głębią jej interpretacji, pokłonił się i uznał wyższość Boga, mianując mnie i moich przyjaciół na wysokie stanowiska w swoim rządzie. Ten epizod nie tylko ocalił nasze życie, ale także podniósł postrzeganie Boga w imperium pełnym idoli. Pokazał nam, że nawet w niewoli nie byliśmy opuszczeni i że naszym zadaniem było być światłem w ciemności. Rozmyślając nad tym wydarzeniem, zapraszam Cię do zastanowienia się nad chwilami, kiedy stawałeś w obliczu wyzwań, które wydawały się niemożliwe do pokonania. Szukaj w swojej wierze mądrości i przewodnictwa. Czy wierzysz, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach może być ukryty większy cel? Jak w moim doświadczeniu z królewskim snem, często to właśnie w naszych największych próbach Boża opatrzność objawia się najjaśniej. Niech ta historia zainspiruje Cię do szukania jasności w swojej wierze, wiedząc, że żadna sytuacja nie jest poza zasięgiem boskiej interwencji.
Moja historia w Babilonie nie dotyczyła tylko interpretacji snów i osiągania stanowisk władzy, ale także stawiania czoła próbom, które wystawiały naszą wiarę na próby w sposób nie do wyobrażenia. Jeden z najbardziej niezwykłych epizodów dotyczył moich ukochanych przyjaciół Hananiasza, Miszaela i Azariasza, znanych w Babilonie jako Szadrach, Meszach i Abednego. Ten rozdział naszego życia stał się dowodem na ochronną moc Boga i świadectwem niezłomnego zaangażowania w naszą wiarę. Próba rozpoczęła się, gdy król Nabuchodonozor, w akcie władzy i pychy, wzniósł wielki złoty posąg na równinach Dura. Podczas inauguracji tego posągu nakazano wszystkim oddać mu pokłon i czcić go, gdy tylko za muzyka i instrumenty. Kara za nieposłuszeństwo była straszliwa. Wrzucenie do ognistego pieca. Pomimo groźby śmierci moi przyjaciele odmówili oddania pokłonu posągowi i ponownie potwierdzili swoją lojalność wyłącznie wobec Boga Izraela. Gdy król Nabuchodonozor dowiedział się o ich nieposłuszeństwie, wpadł w gniew i rozkazał rozgrzać piec 7 razy bardziej niż zwykle oraz wrzucić do niego Szadracha, Meszacha i Abednego. To, co stało się potem, zdumiało wszystkich obecnych i zmieniło postrzeganie króla o naszym Bogu. Moi przyjaciele zostali wrzuceni do pieca związani i ubrani. Jednak zamiast zostać pochłonięci przez płomienie, Nabuchodonozor krzyknął zdumiony, widząc nie tylko trzech mężczyzn, ale także czwartego, który chodził z nimi w piecu bez szkody. Ani jeden włos z ich głowy nie spłonął, ich ubrania były nietknięte, a oni nie mieli zapachu ognia. Król zrozumiał, że ten czwarty mężczyzna wydawał się być aniołem wysłanym, aby uratować moich przyjaciół, i wydał nowy dekret, wywyższając Boga Szadracha, Meszacha i Abednego, nakazując, by nikt nie mówił przeciwko niemu pod karą śmierci. Ten akt nie tylko zapewnił ochronę naszej wiary w imperium, ale także ogłosił moc Boga ponad wszystkimi bogami Babilonu. Ten epizod uczy nas o integralności i zaufaniu pod presją. W twoim życiu, czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której utrzymanie wierności swoim zasadom wydawało się niemożliwe lub nawet niebezpieczne? Historia moich przyjaciół zaprasza cię do refleksji nad wartością wiary i zaufania w czasach próby. Podobnie jak oni, możesz znaleźć w swojej wierze siłę, aby stawić czoła ogniowi, wiedząc, że nie jesteś sam i że ochronna obecność zawsze jest z tobą w trudnych chwilach. Podczas mojej służby u króla Nabuchodonozora wydarzyło się zdarzenie, które po raz kolejny pokazało, że prawdziwa moc i suwerenność znajdują się w rękach Boga, a nie ludzi. Ten epizod dotyczył kolejnego niepokojącego snu króla, który tylko ja mogłem zinterpretować dzięki boskiemu objawieniu. Nabuchodonozor miał sen o gigantycznym drzewie, które wznosiło się do nieba i było widoczne z całej ziemi. To drzewo zapewniało pożywienie i schronienie wszystkim stworzeniom, ale święty strażnik, Anioł zstąpił z nieba i rozkazał je ściąć, pozostawiając jedynie pień i korzenie związane żelazem i brązem. Ten dekret symbolizował, że król będzie odsunięty od ludzi i będzie żył wśród zwierząt, jedząc trawę jak bydło, aż uzna, że Najwyższy rządzi królestwami ziemi i daje je, komu chce. Interpretując ten sen, doradziłem królowi, aby pokutował ze swojej pychy i praktykował sprawiedliwość, aby uniknąć realizacji tej wizji. Jednak 12 miesięcy później, gdy Nabuchodonozor przechadzał się po swoim pałacu, chwaląc swoją wielkość za zbudowanie Babilonu, swoją mocą i chwałą swojej majestatu, boski dekret został spełniony. Został odsunięty od ludzi i żył jak zwierzę przez 7 lat, aż zrozumiał, że Najwyższy Bóg ma suwerenność nad królestwami ziemi i daje je, komu chce. Ten upokarzający epizod trwał 7 lat, a na koniec, gdy jego rozum został przywrócony, Nabuchodonozor chwalił i oddawał cześć królowi niebios, uznając, że wszystkie jego dzieła są prawdziwe, jego drogi sprawiedliwe i że może poniżyć tych, którzy wypełniają się dumą. Ten czas był trudny, ale także odkrywczy dla wszystkich w królestwie. Pokazał w dramatyczny sposób, że ludzka władza jest iluzją, a tylko Bóg ma prawdziwą moc. Nawet tak potężny król jak Nabuchodonozor nie był ponad autorytetem Boga. Zastanów się nad tą historią w swoim życiu. Czy jest w tobie duma, która powstrzymuje cię przed uznaniem swojej zależności od Boga? Jak możesz praktykować pokorę i zrozumieć, że twoje umiejętności i sukcesy nie wynikają wyłącznie z twojego wysiłku, ale także z otrzymanych błogosławieństw? Historia Nabuchodonozora jest potężnym przypomnieniem, że musimy trzymać swoją dumę pod kontrolą i zawsze patrzeć w niebo z wdzięcznością i szacunkiem. W latach, które nastąpiły po śmierci Nabuchodonozora, Imperium Babilońskie przeszło kilka zmian w przywództwie, aż do władzy doszedł Dariusz Med. Podczas jego panowania moja pozycja na dworze budziła zarówno szacunek, jak i zazdrość. Mimo mojego zaawansowanego wieku zostałem mianowany jednym z trzech wysokich urzędników odpowiedzialnych za nadzór nad całym królestwem. Pozycja, która przynosiła mi zaszczyty, ale także narażała mnie na niebezpieczeństwo. Zazdrość innych urzędników doprowadziła do spisku, który zagrażał mojemu życiu. Wiedząc o mojej codziennej wierności w modlitwie do Boga, ci ludzie przekonali Dariusza, aby wydał dekret. Przez 30 dni nikt nie może modlić się do żadnego Boga ani człowieka, oprócz króla. Kara za nieposłuszeństwo była straszna. Wrzucenie do jamy lwów. Wiedząc o możliwych konsekwencjach, nadal modliłem się do Boga, jak zawsze, ufając swojej wierze i obowiązkom. Kiedy mnie odkryto, Dariusz, który bardzo mnie cenił, został zmuszony przez swój własny dekret do wydania rozkazu ukarania mnie, choć zrobił to z wielkim smutkiem.
Zostałem wrzucony do jamy lwów, miejsca pewnej śmierci dla każdego, oprócz mnie. Bóg zesłał anioła, który zamknął lwie paszcze, i spędziłem noc bez najmniejszego uszczerbku. Następnego ranka Dariusz, który nie mógł zasnąć, martwiąc się o mój los, pobiegł do jamy i z niepokojem zawołał, czy jeszcze żyję. Słysząc mój głos, rozkazał wyciągnąć mnie z jamy, a tych, którzy spiskowali przeciwko mnie, wrzucić na moje miejsce, gdzie natychmiast zostali pożarci przez lwy, które mnie oszczędziły. To wydarzenie nie tylko umocniło moją wiarę, ale także skłoniło Dariusza do wydania dekretu na całym imperium, głoszącego moc żywego Boga, który zesłał swojego anioła, aby uratować swojego sługę. Ten dekret podkreślił suwerenność Boga nad ludzkimi prawami i wzmocnił obecność naszej wiary w głównie pogańskim królestwie. Teraz pomyśl o swoim życiu. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której utrzymanie integralności narażało cię na ryzyko? Czy czułeś ochronną obecność Boga w momentach wielkiej potrzeby? Moje doświadczenie w jamie lwów pokazuje, że nawet w chwilach największego niebezpieczeństwa silna wiara może przynieść boską interwencję. Nie bój się trwać przy swojej wierze i przekonaniach, bo to może być twoja największa obrona i uznanie. Nazywam się Daniel i to jest moja historia. Od pierwszych dni niewoli babilońskiej po moje ostatnie chwile w królestwie w trakcie przemian. Moje życie było naznaczone wielkimi wyzwaniami i nieustanną wiernością Boga. Rozważając moją drogę, dzielę się z Tobą zasadami, które kierowały moim życiem i które mogą pomóc Ci w kierowaniu swoim. Aby zastosować te lekcje w swoim życiu, zastanów się, jak Twoja integralność, uznanie suwerenności Boga i zaufanie w Jego ochronę wpływają na to, jak stawiasz czoła swoim wyzwaniom. Dopasuj swoje działania do swoich przekonań, uznaj rękę Boga w historii ludzkości i zaufaj Jego zbawieniu w czasach próby. Niech moja historia nie tylko zainspiruje Cię do wiary w cuda, które Bóg może uczynić, ale także do życia w sposób odzwierciedlający głęboką wiarę i niezłomną integralność. Zakończając ten rozdział mojego życia i przechodząc do Twojego, pamiętaj, że lekcje nauczone w środku trudności często torują drogę do przyszłych świadectw boskiej łaski. Teraz zapraszam Cię do kliknięcia w polecane wideo na ekranie, aby odkryć fascynującą historię Marii Magdaleny, kobiety przemienionej przez miłość i współczucie Jezusa. Dołącz do mnie, aby zgłębić jej drogę od wyzwolenia od swoich oprawców do stania się pierwszym świadkiem zmartwychwstania. Dowiedz się, jak jej wiara i oddanie uczyniły ją filarem chrześcijaństwa. Nie przegap tej inspirującej historii odkupienia i nadziei.